Prezentuję gołąbka na aukcji Champions League z gołębnika rozpłodowego hodowli Rafał Dawid. Jest to nakrapiany pstry samczyk o numerze P L zero dwieście sześćdziesiąt trzy, dwa tysiące dwudziesty rok, numer dwadzieścia jeden sześćdziesiąt dziewięć. Nakrapiany pstry samczyk, również jak jego babcia, ponieważ jest to wnuk pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt od Pawła Mendresy, która była dwa razy pierwszym gołębiem na wystawie ogólnopolskiej w kategorii A. Jest wybitną samicą rozpłodową u Pawła Mendresy. Piekielnie mocne skrzydło tego gołębia. Tutaj to jest niesamowita moc tego gołębia. Bardzo, bardzo jedwabiste upierzenie, gołąbek jest gładki, jedwabisty, przygotowywany już do parowania. Plecy, ogon marzenie. Bardzo dobry kościec. Także jest to gołąb mega, mega mocny. Jest gołąb jak, jak okręt. Jest to wspólne parowanie z Piotrkiem Bugałą, także córka pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt ode mnie. Natomiast od Piotrka Bugały był samczyk oryginalny od Tomka Czaplińskiego, z najlepszych jego gołębi. I to było wspólne parowanie u mnie. Pełne, były dwa bracia z gniazda, kropla w krople. Tamten miał dwadzieścia jeden sześćdziesiąt osiem, jeżeli się nie mylę numer. Jest, jest u Piotrka, jak widział go jeden z mistrzów Polski w kategorii G M P. Tego brata z gniazda jak trzymał Piotrka, no to Piotrek mi dzwonił od razu, że ten mistrz Polski w kategorii G M P powiedział, że jest to cud natury, jego zdaniem. Także no niesamowity gołąb w ręce. To jest taka moc tego gołębia, że naprawdę no o tej porze nie ciężko, nie ma już gołąbków do, do sprzedaży, jak chodzi o moją osobę, więc no musiałem wyciągnąć z gołębnika rozpłodowego. Gołąb ma również wybitne oko do rozpłodu, takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy to będzie widoczne na zdjęciu, bo ma takie ciemne oko, ale przy bardzo dobrym świetle i przy powiększeniu, przy lupie to, to to widać niesamowita moc tego gołębia.
Ojcem tego, tego gołąbka jest oryginalny gołąbek od, od Tomka Czaplińskiego, który jest własnością Piotrka Bugały. Kapitalny gołąb w ręce jest ten ojciec, a matka to córka pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Pierwsze jajko, jakie w życiu zniosła, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, to właśnie była ta, ta matka. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt była z szesnastego roku, a ta jej córka czterysta jeden była z roku siedemnastego. To jest, to nie jest gołąb, to jest, to jest maszyna, to jest okręt, także nie wiem, czy to widać na, na filmiku. Mega mocny gołąb, błyszczy się, świeci. Gołąbek wyjeżdża z rąk. Piekielnie mocne, fenomenalne skrzydło. Bardzo jedwabiste opierzenie. Bardzo dobre mięśnie, kościec, plecy, ogonek, jak marzenie. Ja to mówię, dla mnie to nie gołąb, tylko to jest maszyna, to jest okręt w ręce. Gołąb cały aż, aż chodzi, aż drży, wrze. Bardzo inteligentny gołąb o wybitnym, jak moim zdaniem, oku do rozpłodu. Także wnuk pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt najsłynniejszej samicy Pawła Mendresa, chyba wybitnej samicy rozpłodowej, na której ma opartą bardzo dużą część swojej hodowli. Samica, która, która jeden z niewielu gołębi w historii Polski było dwa razy na różnych wystawach ogólnopolskich, dwa lata z rzędu, więc musiała mieć trzy wybitne lata, żeby mogła być dwa lata z rzędu na ogólnopolskiej wystawie jako gołąb numer jeden w kategorii A. To jest jeden z nielicznych w historii. To jest na miliardy gołębi, gołębi, która była dwa lata z rzędu pierwszym gołębiem w Polsce na wystawie ogólnopolskiej. Niesamowita moc tego gołębia, skrzydło, mięśnie, plecy, ogon, także ten gołąb to jest, tak jak mówię, to nie jest, to nie jest gołąb, to jest maszyna, to jest, to jest okręt, także Wybitny gołąb w ręku. Moim zdaniem o bardzo dobrym oku rozpłodowym. Mega inteligentny gołąbek. Brat z gniazda tego samczyka też samczyk, one były obydwa kropla w kropla, jest Piotrka Bukowy. Jak go trzymał tego brata z gniazda, jeden z mistrzów Polski w kategorii G M P określił go mianem cud natury. Fenomenalny gołąb. Wnuk wybitnej samicy rozpłodowej, kapitalnej samicy lotowej Pawła Mendresy pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Również nakrapiany pstry, tak jak, tak jak ta babcia pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt też była nakrapiana. Białe piórko miał. Zapraszam serdecznie do licytacji. Obłędny gołąb w ręce. Mam nadzieję, że trafi w bardzo, bardzo dobre ręce. Gołąb wyciągnięty specjalnie na aukcję Champions League, tak jak nazwa wskazuje, musi to być najwyższy poziom, albo wcale zresztą. Staram się sprzedawać tylko i wyłącznie jak najlepsze gołębie, no a na taką aukcję, jeżeli jest wyciągany tylko jeden gołąb, no to już szczególnie. Zapraszam serdecznie do licytacji. Wnuk pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt od Pawła Mendresy. Fenomenalny gołąb w ręce.